Witam po raz drugi w dniu dzisiejszym z nowym samochodem, który trafia do oferty. Jest to Ford Mondeo w poszukiwanej wersji wyposażenia czy wersji stylistycznej. Nie wiem, jak to, jak to dokładnie jest w Fordzie, bo nie jestem aż takim specjalistą od tej marki. Titanium S, rok produkcji dwa tysiące trzynasty, przebieg dwieście pięćdziesiąt cztery tysiące kilometrów. Samochód cały w fabrycznym lakierze, e, pełna historia serwisowa. Także pokrótce by to było na tyle, jeżeli chodzi o wstęp. Ciężko w moim głosie się tutaj doszukać jakiejś fascynacji w porównaniu do konkurencyjnej firmy, która się specjalizuje w Fordach i stawia ten samochód jako jakieś tam bóstwo, unikat, e, top wśród samochodów używanych. Ja tutaj mam zdanie odmienne. Jeżeli to by była Giulietta czy Megana G T, to mógłbym się, kolokwialnie mówiąc, jarać. Fordem się jarał nie będę, ponieważ fanem Forda nie jestem, nie byłem i nigdy nie będę. Ale wracając do tematu, pokażę, jak ten samochód się prezentuje od strony wizualnej. Bardzo ładna karoseria, co nie znaczy, że jakichś tam drobnych mankamentów nie posiada. Pierwszy widać tutaj, delikatna obcierka na zderzaku. Zdrowa opona z dwudziestego roku. Według historii wynika, że samochód miał lakierowane w przeszłości pół pra-, przedniego zderzaka z prawej strony. Kolejny mankament tutaj. Ta dokładka z Titanium S zahaczyła jakiś krawężnik. Tutaj również jest przetarta. To by było słowem wstępu na tyle. Jeżeli chodzi o stronę taką wizualną, zewnętrzną, przejdziemy do pomiaru powłoki lakierniczej. Na masce mamy dziewięćdziesiąt mikronów, na błotniku również siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, klapa bagażnika osiemdziesiąt, Druga strona stówka, osiemdziesiąt, siedemdziesiąt, błotnik stówka i dach dziewięćdziesiąt. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o powłokę lakierniczą. Samochód ma delikatny mankament w postaci nieszczelnego dachu. Nie jest to jeszcze zdiagnozowane. Nie wiem, czy jest to po prostu odpływ zatkany, czy jest jakaś uszczelka do wymiany. Dzwoniłem do specjalisty jedynego w Kielcach od szyberdachu. Aktualnie przebywa na urlopie, mam się kontaktować za tydzień. Termin jakiejś tam naprawy, diagnostyki tej usterki to jest za około trzy tygodnie, dlatego postanowiłem, że ten samochód na razie wystawię w stanie, wystawię w stanie takim, jakim jest. Z tą usterką wspomniany wcześniej specjalista powiedział, żeby okleić to taśmą, także to zrobiłem, żeby nic do samochodu nie kapało. Jak ktoś ma ochotę kupić ten samochód w stanie takim jest, w dużo lepszej cenie niż normalnie miałoby to być, no to zapraszam. Jeśli nie, no to zostanie to naprawione w swojej kolejności. Nie jest to tak, że mam tylko na głowie ten samochód i będę szukał specjalisty poza Kielcami. Na pewno yy, tak nie będzie. Musi swoje odstać, jeśli nie znajdzie wcześniej po prostu nowego nabywcy. Środek Titanium S, czerwona nitka, podgrzewane fotele bez wentylacji, yy, nawigacja z kamerą cofania, jest to stacja multimedialna. Nie wiem, co tu jeszcze mogę o tym samochodzie powiedzieć, jeśli chodzi o wyposażenie. Tak jak mówię, ja specjalistą od Forda nie jestem aż takim, żeby to do-, dobrze rozkminiać. Nawet powiem Wam szczerze, nie umiem tego radia obsługiwać. Nawet mogę Wam powiedzieć, że jest to dla mnie samochód ciężki w obsłudze. Nie jest tak intuicyjny jak samochody włoskie, czy Skoda, czy jakieś tam samochody japońskie. Tu mamy ten szyberdach.
Kwestia historii tego samochodu. Pokażę Wam, jak to wygląda od strony właścicieli. Samochód pierwszy raz został zarejestrowany trzeciego czerwca dwa tysiące trzynastego roku. Ta osoba jeździła nim do grudnia, znaczy osoba, firma tak naprawdę. A właściciel zmienił się w tym samym roku, w grudniu, czyli po pół roku. Samochód przeszedł w ręce prywatne i do samego końca był użytkowany przez pana Tomasa. Jeżeli chodzi o historię serwisową, no książka typowo fordowska, z której możemy się dowiedzieć tyle co nic. Jedyne daty, przebiegi yy, i tak naprawdę tyle. Nie ma żadnych wzmianek ani miejsca nawet na to, żeby zaznaczyć jakiś tam rozrząd czy, czy, czy coś takiego. Oczywiście można byłoby to dopisać, no tutaj nikt tego nie zrobił, także dla mnie jest historia tego samochodu taka, że był serwisowany, a co było robione, kiedy i dlaczego, to nie wiem. Pokażę Wam jeszcze na koniec silnik. Pewnie wiele osób się tutaj spodziewa starego, zalanego diesla. To pokażę Wam, że tak nie jest. Motor jest suchy, niemyty, nieplakowany, jak to w większości autohandli polskich bywa. Jeżeli ktoś jest fanem mycia silnika, no to może sobie taki samochód kupić, umyć i tyle po prostu. Także reasumując, jeżeli komuś się ten Ford Mondeo Titanium S podoba, zapraszam do kontaktu. Trzymajcie się, do następnego odcinka.